Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, witamy serdecznie na Cichej 6, tym wyjątkowym dniu, jakim jest 103. rocznica powstania Ruchu Chorzów. Ale myślę, że życzenia będziemy przyjmować później. A teraz porozmawiamy o tym, co jest równie ważne, albo i ważniejsze, czyli sobotni mecz z Wisłą Kraków. I o tym meczu porozmawiamy z trenerem Jarosławem Skrobaczem, witam trenerze, z kapitanem niebieskich Tomkiem Foszmańczykiem, witam.
Dzień dobry.
No i od razu zapraszam do zadawania pytań. I prośba jest, by zadawać pytania do mikrofonu, który ma tutaj Klaudia.
Maciej Geryczek, Katowicki Sport, dzień dobry. No to do obu panów, jak trudne zadanie was czeka w sobotę, zważywszy na tą siłę Wisły, na tą skalę punktowania, jaką ta drużyna prezentuje w tej rundzie.
Przygotowujemy się do tego meczu, jesteśmy świadomi, z kim gramy i tak jak wszyscy chyba wiedzą, to rzeczywiście zespół najlepiej punktujący w tej rundzie. Można domniemywać, że najlepszy w tej rundzie w ogóle w lidze. Więc to wyzwanie dla nas na pewno trudne, ale my musimy też wierzyć w swoje umiejętności, musimy wierzyć w siebie, musimy wierzyć w to, że takie spotkania potrafimy rozstrzygać na swoją korzyść, bo ta sytuacja w tabeli zrobiła się bardzo ciasna, jeszcze się wszystko może zdarzyć, nie można nikogo skreślać. Dużo spotkań pomiędzy sobą, więc trzeba grać w każdym spotkaniu o 3 punkty. Niemniej zdajemy sobie sprawę, że w tym będzie trudniej niż normalnie.
No, zgodzę się oczywiście z trenerem, że ta skala będzie na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o trudność. Zespół Wisły prezentuje się bardzo dobrze, ale my lubimy grać takie mecze. Myślę, że mamy fajny plan na to spotkanie i będziemy je realizować, będziemy go realizować i mam nadzieję, że to przyniesie punkty.
Natalia Czarnoch, Radio SK. Były takie słowa, że gorzej niż z Zagłębiem zagrać się już nie da, zatem jakie wnioski z tego spotkania właśnie z Zagłębiem zostały wyciągnięte do tego spotkania, żeby przygotować się do tego spotkania z Wisłą Kraków?
Myślę, że coś w tym jest, bo to rzeczywiście na gorąco po meczu bezpośrednio nigdy nie lubię się wypowiadać i to zawsze się coś za przeproszeniem powie takiego, gdzie potem przemyślenia dopiero przychodzą. Ale fakt, to nie był nasz dobry mecz. To nie był nasz dobry mecz, a przede wszystkim to, że my zagraliśmy w tym meczu zgodnie z planem, myślę, fragmenty tylko pierwszej połowy. Zagraliśmy pierwsze 10-12 minut, potem jeszcze gdzieś tam się włączyło jakieś 10 minut kolejne, a w większości baliśmy się podjąć ryzyka, baliśmy się tej odpowiedzialności takiej indywidualnej. Za dużo mieliśmy prostych strat w momencie, kiedy można się było przy tej piłce utrzymać.
Stąd byliśmy na pewno niezadowoleni i jesteśmy niezadowoleni, bo przegraliśmy to spotkanie, więc myślę, że akurat taki przeciwnik jak Wisła to doskonały dla nas też moment, żeby potwierdzić to, że naprawdę wszystko, co robimy, jest dobre, idzie w dobrym kierunku i że nawet z takimi zespołami tak dobrze ułożonymi w tej rundzie, że stać nas na to, żeby walczyć o zwycięstwo.
Dzień dobry, Wojtek Heczko, TVP Katowice. To jedno pytanie do Tomka. Jakie emocje jako właśnie zawodnikom towarzyszą wam przed takim meczem? Bo raz, że to jest mecz taki na szczycie, to dwa, że na pewno też kibice o tę atmosferę na stadionie fantastyczną zadbają.
No, myślę, że tu emocji nie będzie takich pozytywnych brakować, bo napięcie będzie na pewno duże i skala tego meczu jest ogromna, ale no, myślę, że po to się gra całe życie w piłkę, żeby w takich meczach uczestniczyć i być częścią tej drużyny, mając takich kibiców, takie możliwości akurat na tym stadionie, jakie tam są dosyć, dosyć fajne i wiadomo, że tam atmosferę nasi kibice zrobią kapitalną, więc no, ja się już osobiście nie mogę doczekać, myślę, że chłopcy tak samo.
To jeszcze do pana trenera a propos tych pogubionych punktów w ostatnich meczach. Jasne, że remis uratowany znowu w końcówce z Podbeskidziem, tak samo z ŁKS-em po też chyba dobrym meczu. Jak pan zatem określa tę formę zespołu na tym etapie sezonu? Czy to można powiedzieć, że to jest jakiś mały dołek, czy nie ma się czym martwić?
My mamy swoje problemy personalne, myślę, i to jest takim naszym największym, największym problemem, że ostatni tydzień czy 2 tygodnie nawet, no znowu gdzieś tam się nam posypały te mikrocykle, nie mogliśmy trenować w komplecie. Nawet nie wiemy jeszcze dzisiaj, jesteśmy chwilę przed treningiem i też nie wiemy, jak to będzie dzisiaj wyglądało, bo część zawodników wejdzie w trening, ale zobaczymy do którego momentu. Więc to jest nasz problem. To, że my straciliśmy punkty, powtarzam jeszcze raz, jeśli grają dwie drużyny, które grają o coś, jeśli grają dwie drużyny z czuba tabeli, będące blisko siebie, nie ma możliwości, żeby ktoś tych punktów nie stracił. Padło na nas, nie potrafiliśmy tych spotkań przechylić na swoją szalę. Może w tym dniu po prostu nie było nas na więcej stać, może w tym dniu zagraliśmy gorzej. Na pewno, mówię, to ostatnie spotkanie to by było takie, którym bym się niepokoił, gdyby one nam się powtarzały seryjnie. Spotkanie z ŁKS-em, spotkanie z Podbeskidziem, spotkanie w Niecieczy z rywalami takimi, które każdy w tej lidze może przegrać i tutaj rzeczywiście stawialiśmy czoła, graliśmy o swoje.
Jacek Sroka, Dziennik Zachodni. Właśnie o tą sytuację kadrową chciałem zapytać. Czy jest szansa, że Tomek Swędrowski czy Michał Feliks dojdą na mecz z Wisłą?
Tak jak mówię, no, Michał Feliks jest jeszcze w trakcie leczenia. Swędrowski dzisiaj wyjdzie na trening. No trudno, żeby brać ich tak na całkiem poważnie pod uwagę przy ustaleniu sobotniego składu. Niemniej ta nasza sytuacja nas też może do tego zmusić, że będziemy musieli sięgnąć po tych zawodników, którzy nie byli w takim pełnym, 100-procentowym treningu. Oprócz nich jest jeszcze kilku takich, także to nie jest.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Mam do pana kapitana pytanie, czy po tych kilku meczach w Gliwicach już jesteście u siebie, czy jeszcze tak to jest inaczej? Bo kibiców jest mnóstwo, tu nie ma problemu, ale stadion jednak inny.
No, myślę, że naprawdę możemy czuć się jak u siebie. Mimo że to nie jest cicha 6, to atmosfera, jaka tam panuje i to, jak jesteśmy przyjmowani, gdzie się nie pojawimy na stadionie, to są te same znajome twarze, które pracują tutaj na obiekcie, więc naprawdę czujemy się tam bardzo dobrze i myślę, że ta gra nasza i wyniki, które zdobywamy w Gliwicach, to potwierdza.
Wojtek Marczyk, Radio RMF. Tomek, bo Maciek Sadlok mówił po meczu z Zagłębiem, że musicie sobie trochę porozmawiać w szatni, żeby wyjaśnić pewne sprawy po tych kilku meczach. Taka rozmowa była, bo wiemy, że ty jesteś tym człowiekiem, który za tą szatnię, raz, że poczuwa się do takiej odpowiedzialności za szatnię, ale dwa, że no po prostu jako kapitan wypełniasz tą rolę mocno.
No tak, oczywiście <laughs> rozmawialiśmy po meczu z chłopakami i też oczywiście nie ma co siać paniki po tym jednym meczu, ale też nie będziemy udawać, że nic się nie stało, bo ten mecz nam na pewno powodu do dumy nie przynosi, więc pogadaliśmy, przegadaliśmy wiele, wiele tematów i myślę, że jako drużyna po prostu musimy lepiej zagrać, bo indywidualnie to zawsze się może zdarzyć gorszy moment podczas meczu czy jakiejś innej kolejki, ale jeśli jako drużyna będziemy tak słabo wyglądać jak w Sosnowcu, to myślę, że nie mamy czego szukać, dlatego tu jest najwięcej, myślę, do poprawy.
A ten mecz głównie przegraliście mentalnie, czy tak po prostu fizycznie planem?
Nie, mentalnie myślę, że nie, po prostu gdzieś to nie był zdecydowanie właśnie jako całość nasz dzień i zespół Sosnowca, myślę, tą końcówkę szczególnie miał nieco lepszą, bo myślę, że nic w drugiej połowie nie pokazywało, że może być wynik 2-0. Bardziej bym się skłaniał ku temu, że będzie 0-0 do samego końca. Wiadomo, jak te końcówki u nas wyglądają i na to też poniekąd liczyliśmy, ale no myślę, że na pewno nie mentalnie, na pewno gdzieś nie fizycznie, tylko bardziej gdzieś ta dyspozycja dnia zadecydowała.
Teraz pytając już o ten mecz z Wisłą, bo na trybunach będzie na pewno święto, bo dwie zaprzyjaźnione drużyny, kibice się mocno przyjaźnią, a dla was to jest mecz jednak taki, nie lubię tego określenia, ale ono mi przychodzi do głowy, za 6 punktów trochę, żeby utrzymać się dalej w tej walce o ten bezpośredni awans. To też jakoś wpływa trochę inaczej na odbiór tego spotkania, no bo nie będzie tutaj jakiś wrzutek z jednej strony trybuny na drugą, będzie raczej śpiewanie wspólne, równe i czy to trochę wpływa jakoś na takie mentalne podejście do tego meczu?
No nie, no dla nas na boisku to nie będzie mecz przyjaźni, więc przyjaźń może być na trybunach, może być po meczu, ale na pewno na boisku to będzie mecz bardzo ważny dla nas i nie ma dla nas znaczenia, że akurat przyjaźnimy się z Wisłą, dla nas to jest bardzo ważny mecz po prostu o 3 punkty.
Nie ma co ukrywać, że Wisła ma paru asów w składzie, Hiszpanie się wyróżniają. Jakąś szczególną taktykę trener na nich szykuje?
Znaczy, minęły już te czasy tych krycia indywidualnego, plastrów tak zwanych, ale rzeczywiście chcemy być jak najlepiej przygotowani. W tym tygodniu Tomek to na pewno też czuje i widzi, że poświęciliśmy dużo, dużo więcej czasu przeciwnikowi niż przed innymi spotkaniami. Szanujemy rywala, wiemy, jakich zawodników ściągnęli teraz przed okresem wiosennym. Bardzo dobra praca wykonana przez trenera Sobolewskiego, bo rzeczywiście to bardzo szybko wszystko poukładali. Wyciągają z tego zespołu to, na co liczyli. My, tak jak mówię, przeanalizowaliśmy ich, oglądaliśmy już ich wcześniej, wiemy na co ich stać, wiemy o ich silnych stronach, ale też próbowaliśmy znaleźć te słabsze. Oczywiście, że jesteśmy przygotowani do tego spotkania. Jeszcze mamy dzisiaj dzień też temu poświęcony, żeby dograć jakieś ostatnie szczegóły. Wiemy, jak grać, teraz tylko to zrealizować na boisku.
Panie trenerze, bo pytał Jacek tutaj o to, ale siłą Wisły właśnie są te hiszpańskie indywidualności, czy tam jest po prostu taki dobry kolektyw, który gdzieś będziecie musieli trochę próbować rozbić? Jak pan to ocenia?
Są indywidualności, bo tu rzeczywiście, jeśli popatrzymy na to, że szczególnie ta siła ofensywna ich jest taka można powiedzieć, bardzo mocna. To są zawodnicy, którzy grają swoim sposobem gry, który im bardzo odpowiada. Stąd jeśli mamy Rodado, mamy Fernandeza, mamy ofensywnie wchodzących, bardzo dynamicznych bocznych obrońców, dobry środek, utrzymują się przy piłce, ale potrafią też przyspieszyć i tymi indywidualnościami potrafią wygrywać te pojedynki 1 na 1 na dużej szybkości, stąd stwarzają przewagę w sektorach obronnych przeciwnika. To są na pewno elementy, na które musimy bardzo mocno być przygotowani i myślę, że takim fajnym czynnikiem byłoby to, gdybyśmy po prostu nie dawali im się rozpędzić, ale tak jak mówimy, wszystko weryfikuje ta płyta, ten czas, to miejsce.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo za udział w tej konferencji. Widzimy się w sobotę w Gliwicach, a ja, że jak wspomniałem na początku, dzisiaj urodziny Ruchu Chorzów, to zapraszamy Państwa na urodzinowy tort. Dziękuję.
Dziękuję.
Aha, dobra. Uwaga na nóż. Boże.
Maszkety wjechały.